Siema, z tej strony Tomasz. Nim zacznę rozmawiać na temat wyborów, taka szybka ciekawostka. Zobaczcie, wymieniłem lampę. Ściągłem tą górną obudowę, która w tym akwarium, ten nano kupiłem. Zakupiłem taką specjalną lampę. Dużo na ten temat wyczytałem i wiadomo, że parametry wody to jest pierwsza rzecz. Musisz mieć bardzo stabilne parametry wody, bardzo dobre i stabilne parametry wody, aby koralowce po prostu się zdrowo rozwijały, ale oświetlenie to jest drugie, jest bardzo, bardzo ważne. Ja to na to uwagi za bardzo nie zwracałem. Myślałem po prostu, że to oświetlenie, które przyszło z tym nanocube'em, jest dobre. Ono nie było dobre. To będzie dużo lepsze. To jest taka bardzo fajna lampa. Drogie, te lampy są naprawdę drogie do tej rafy kolorowej. To jest 200 parę baków taka lampa, ale jest niesamowita. Steruje się ją poprzez aplikację na telefonie, czy to jest Android, czy to jest Apple. Można zaprogramować, kiedy ma się włączyć, kiedy ma się wyłączyć, jakie będzie natężenie w ciągu dnia. Można symulować światło księżyca, różne barwy, ultrafioletowa, czerwona, biała, niebieska. Można sterować natężenie tych barw, kiedy która ma się włączyć. Jest to w pełni konfigurowalne i naprawdę bardzo ważne, ponieważ trzeba symulować dobre światło dla tych koralowców, odpowiednie światło, odpowiednie natężenie, to wszystko na to wpływa. W szczególności, że te na dole koralowce, które tak właśnie tak ładnie świecą, które Wam pokazywałem w ostatnim filmie, one są fotosyntetyczne, one właśnie potrzebują światła, aby się rozwijać. Ściągam sobie taki jeden zaprogramowany schemat tego światła. Jest to zrobione tak, że to światło się rano się po prostu tego włącza, potem się coraz bardziej robi jaśniej, coraz jaśniej, coraz jaśniej. Te barwy po prostu zmieniają swoje natężenie. Potem im bardziej w ciągu dnia, teraz jest godzina piąta dochodzi, to natężenie światła zaczyna się zmieniać, potem się włącza mocniej światło ultrafioletowe, żeby dla oka to było bardzo fajne, potem się to wyłącza, potem się włącza światło księżyca, potem symuluje to zachmurzenie i się po prostu robi ciemno. Taka ciekawostka. Tego dużego akwarium się nie kupiłem, już waham się cały czas, waham się. Zobaczymy. No nie jest to tania rzecz, ponieważ poza tym akwarium, które jeszcze można przeboleć, ja chcę go w pełni zautomatyzować, a to są już koszta. Jest taki system firmy Neptune Applix. Polega to na tym, że on sam będzie wodę testować odnośnie tych parametrów, jak on wytestuje, będzie sam dozować minerały do tego akwarium i potem znowu testować i znowu dozować te minerały, jak kalcium, magnezjum i tak dalej, żeby to akwarium było jak najbardziej stabilne cały czas. Jest to bardzo ważne. Te systemy są już drogie. To można poprzez telefon, przez www można to obserwować. Można alarmy na telefon dostawać SMS-em, e-mailem, jak coś się dzieje. I jeżeli jesteście na wakacjach, jesteście poza domem, to wszystko jest same sterowalne, w pełni jest, to akwarium po prostu jest w pełni samowystarczalne. Ten system steruje i kontroluje całe akwarium, aby było stabilne. Ale wróćmy do rzeczy. Ameryka wybrała. Nie, <laughs> Ameryka nie wybrała.
Ameryka nie wybrała, tylko kombinatorzy z lewicy sfałszowali wybory, aby przepchać psychopatę i pedofila jako prezydenta. I doskonale wiem, co mówię. Jeżeli ktoś oficjalnie mówi w wywiadzie, że ja lubię, jak siedziałem w jacuzzi i chłopcy głaskali mnie po nodze, no to takie coś on powinien kurwa i siedzieć. Albo rasistowskie zagrywki, że ja bym nie chciał, aby moje wnuki były wysyłane do szkoły dżungli. Albo nie jesteś czarny, jeżeli nie wiesz, na kogo głosować, to ty nie jesteś czarny. I tak powiedział do czarnego. W innym wywiadzie nazwał faceta, że you full of shit, że jesteś pełny gówna, że tak powiem. I wiele innych było zagrywek. I siedział on po prostu przed kamerami i nawet nie potrafił zdania splecić, co się mu na głowie dzieje. On nawet się nie zdaje sprawy z tego, że on nie wie, w co on sam się wpierdolił, mi się wydaje. Demokraci, mi się wydaje, celowo tego głąba wybrali, a jako wiceprezydenta wybrali sobie tą Kamalę Harris. I ona doskonale wie, że ona będzie następnym prezydentem, moim zdaniem. Albo nasz Biden zachoruje, albo się mu nagle coś stanie, nagle się po prostu tego powiesi w jakiś sposób, może zachoruje na coś, albo ktoś go sprzątnie, albo stwierdzą po prostu, że on jest niezdolny do wykonywania swojego zawodu z racji na swoje zdrowie tam fizyczne czy psychiczne i tak dalej. I wtedy zaplanowana Harris zadowolona wchodzi na fotel prezydenta. A to będzie tragedia. To jest najgorsza skrajna lewica, jaka może być, to jest ta cała Harris. Ona jest gorsza niż ten cały prezes, który w ogóle w Polsce jest. Ja bym wolał tylko prezesa chyba tutaj mieć niż tą Harris. Ja bym wolał mieć prezydenta, którego nienawidziłem, Obamy, bym zniósł, ale nie Bidena czy jej. I co się w ogóle działo? Co się działo przez ostatnie dni, a to, co się dzisiaj stało, co Twitter zrobił, i bardzo się cieszę, że akcje Twittera idą na bungee w dół, a komentarze inwestorów, że wycofują się z Twittera, bardzo mnie cieszą, są bardzo negatywne. Co się stało? Zaraz do tego dojdziemy. Wróćmy do początku. Były wybory, wybory były sfałszowane. Jeżeli ktoś mówi, że wybory były niesfałszowane, to naprawdę chyba żyjemy w innym świecie, bo gdyby Trump przegrał wybory z Mittem Romney, bym uwierzył. Gdyby przegrał wybory z Tedem Cruz, a mógłby przegrać, bym w to uwierzył. Gdyby przegrał wybory, nawet gdyby się po raz drugi raz zmierzył z Hillary Clinton i bym z nią wygrał, mógłbym w to uwierzyć. Taka duża, wpływowa osoba jak Hillary Clinton, czy Hillary Clinton. Ja myślę, żeby to przeszło. Ale z Bidenem ten koleś nawet nie potrafił zebrać ludzi na swoich wiecach. Tam więcej chyba ochrony i kamer było niż samych ludzi. Napływające głosy w nocy, świadkowie. Sądy nawet nie chciały wysłuchać tych wszystkich pozwów.
Jak to było zaplanowane? To po prostu nie ma sensu. I co było? I doszło do tego, że wczoraj, to czy to było 2 dni temu, w środę, to już 2 dni minęły, zobaczcie. 2 dni temu kongres miał spotkanie, że będą przeliczać głosy. Wszyscy liczyli na Mike'a Pence'a, że on po prostu coś zrobi, że on stanie po stronie Trumpa. A tu nagle, jak Pence zawsze nosił czerwony krawat, nagle ubrał sobie niebieski krawacik. Czyli on po prostu umył ręce od tego. Ja się zastanawiam, czy ktoś go dobrze przepłacił. Ja nie sądzę, żeby on był osobą, którą można kupić. Oni mają tyle pieniędzy, że to już kasa chyba nie gra roli. Czy może ktoś mu dobrą radę dał, że słuchaj, jeżeli to nie pójdzie tak, jak ma pójść, no to się może coś stać po drodze, tobie czy komuś. A może twoja kariera polityczna po prostu poleci na same dno. Coś na ciebie mamy. Mi się wydaje, że tam się musiało coś stać. Jeżeli Mike Pence 2 dni wcześniej zarzekał się na wiecach, że on przysięgał praktycznie, że zrobi wszystko, co może zrobić, aby uczciwe głosy były policzone, a uczciwe były niepoliczone, a nagle tutaj umył ręce od sprawy, stanął totalnie po środku całej imprezy, albo nawet bardziej po lewo, jeszcze ubrał niebieski krawat, to już w ogóle był symbol przesłany, to było coś nie tak. Zamieszki w kongresie. Wygląda na to, że prezes w Polsce jest bardziej strzeżony i ma większą ochronę niż kongres amerykański. Wiecie, ile policjantów tą imprezę 2 dni temu w kongresie ochraniało? Chyba kilkunastu czy kilkudziesięciu góra. Wszyscy wiedzieli, że fani Trumpa jadą na Waszyngton protestować. Trąbiono o tym od tygodni. Samolotami latali, autobusy jechały. Wszyscy wiedzieli, że tam będzie tysiące ludzi, setki tysięcy ludzi, dziesiątki tysięcy ludzi, nie wiem ile, masę ludzi tam było. To jak takie coś się ma dziać, no to chyba, hej, trzeba tą imprezę zabezpieczyć. Impreza była niezabezpieczona. Są filmy na YouTube. Policja dosłownie się wycofała i otworzyła drzwi tym ludziom, aby sobie kurwa do kongresu weszli. Mało tego, wiedzieli, gdzie iść. Nie wiem jak wy, ale ja nie byłem w kongresie. Ale jakbym do tego budynku wszedł, to myślę, że nie wiedziałbym, którym korytarzem, gdzie iść, aby do tej głównej sali dojść. Myślę, że to nie jest takie łatwe do odnalezienia. Oni to nagle odnaleźli. Odnaleźli sobie w ogóle biuro Nancy Pelosi. Facet po prostu sobie z nogą po prostu siedział na stole. Jak on to biuro w ogóle odnalazł? Gdzie była policja? Gdzie była ochrona? Jakoś to nie chciało za bardzo działać, ale to było potrzebne.
To zdarzenie było prawdopodobnie zaplanowane lub nie, ale dopuścili do niego, ponieważ one było bardzo potrzebne. Ja słuchałem zebrania tego kongresu cały czas na żywo. Na początku tego zebrania automatycznie robili obiekcje odnośnie Arizony, bo to był pierwszy stan, bo jechali alfabetycznie, tak? Obiekcja za obiekcją, pięknie to było przedstawiane, a nagle było to zdarzenie, ludzie wtargnęli do kongresu, niewinna osoba nie żyje. Policjant postrzelił niewinną, nieuzbrojoną osobę, która nie stwarzała żadnego zagrożenia życia ani zdrowia. Niesamowite, prawda? Było to bardzo potrzebne. Te ofiary śmiertelne były potrzebne, bo jak o godzinie 8 chyba to było wieczorem, kongres się po raz ponownie zebrał, to o niczym innym nie mówili, tylko wszyscy ubolewali na tym zdarzeniu. Mało tego, kilka osób powiedziało wprost, że przyjechali tutaj, aby zgłosić obiekcje odnośnie tych wyborów, że jest coś nie tak. Ale z powodu tego zdarzenia, które się stało, tych obiekcji nie będzie. Mało tego, oskarżali Trumpa, że to on jest winny, że on tych ludzi nasłał na ten Kapitol. I co teraz robią media? Newsmax, niezależne media, były blokowane cały czas. Facebook robi filtrację, Twitter robi filtrację, Google filtruje. Wkurwia mnie to na maksa. A dzisiaj, Facebook to w ogóle zablokował konto teraz Trumpa, bo jest to niebezpieczne, aby on miał konto. Twitter na początku na 12 godzin zablokował konto Trumpa i nagle Hobbit z Twittera, w ogóle nie chcę ci tego filmu na tym edytować na komputerze i wrzucać te zdjęcie. Ja to po prostu z telefonu robię i na żywce zaraz wrzucę. Wpiszcie sobie na Google CEO Google'a, jak ten Hobbit wygląda. To jest w ogóle skrajna lewica pedalska. No i do czego zmierzam? No i Facebook, Twitter stwierdził, że zablokują permanentnie konto prezydenta Stanów Zjednoczonych. What the fuck? Po prostu się pytam, what the fuck? Zablokowali jego konto, bo uważają, że konto jest niebezpieczne, że on może nawoływać do jakichś zamieszek. Kurwa mać, jak on będzie chciał do czegoś nawoływać, to on sobie może otworzyć drugie konto. On nawet nie potrzebuje ludzi do tego nawoływać. 60 ponad milionów ludzi, co na niego zagłosowali, nie wierzą w uczciwość tych wyborów, są wkurwieni na to i mogą zrobić co chcą i nie potrzebują prezydenta do tego, aby ich naganiał. I te nagonki teraz na prezydenta, które są robione, są totalnie nie na miejscu. I tu się coś może stać. To jest nieuczciwe wybory, nieuczciwe media i ta nagonka na prezydenta teraz, to się może różnie skończyć. Prezydent raczej nie będzie jakiś rozruch robił, nie wypuści wojska na ulicę, nie będzie po prostu robił gnoju. Ale ludzie mogą do czegoś dojść, mogą coś zrobić i myślę, że w tym momencie powinni. To wszystko już za daleko zaszło, to co lewica robi, jak się lewica zachowuje, To nie ma sensu. Ja nie bez powodu, ja po prostu w ogóle nazywam lewicę, że lewica to jest choroba umysłowa. Jeżeli ktoś jest w lewicy i wierzy w te przekonania lewicy, to po prostu niech się po prostu przebada. Bo jeżeli ktoś po prostu jest przeciwko policji, przeciwko przestrzeganiu prawa, za otwarciem granic, za pedałami, za związkami pedalskimi, no to nie jest normalne. Jeżeli ktoś się ze mną nie zgadza, sorry, ja mam inne poglądy, ja nie będę tolerował takich skrajności. I właśnie, wolność słowa. Miałem konto na Facebooku, Facebook mi konto zablokował. Fuck you, fuck you Mike. Mark Zuckerberg. Mam gdzieś twoje konto, powiem, mówię wprost. Dlaczego mi konto zablokowali? Ja się interesuję fotografią. Tydzień temu w piątek wracałem sobie z Sacramento, z pracy, którą robiłem dronem. I tam różne grupy sobie subskrybowałem. Weszłem sobie na grupę fotografia i tam ludzie wrzucają zdjęcia. I co myślisz o tym zdjęciu? A ładny ten zachód słońca teraz jest. No i kobieta stwierdziła, że wrzuciła zdjęcie jakiegoś kurwa pedała, faceta z brokatem na twarzy, z makijażem, z kwiatuszkiem se kurde między uchami i z takim pedelskim uśmiechem, nie? To ja napisałem, że to zdjęcie jest big no, czyli że duże nie. Kulturalnie napisałem, a ona mówi, że why, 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 dlaczego? No dlatego, że jest to po prostu zdjęcie pedalskie, mi się nie podoba, mam prawo wyrażać swoją opinię, na to daje mi to prawo konstytucyjne, że mam prawo do swojego głosu. I ta suka napisała, że zgłosiła mnie do Facebooka, że po prostu ja tam szerzę jakieś tam ksenofobię, czy chuj wie co jeszcze. I Facebook mi konto zawiesił. Ja się z tym nie zgodziłem i to konto mi odblokowali, ale znowu mi zablokowali jeszcze raz. I Facebook w ogóle, co ciekawe, bo oni tego nie robią. Dostałem takie review od Facebooka, czy się z tym zgadzam, czy nie. Ja napisałem, że się z tym nie zgadzam, że mam prawo do swoich opinii, do swoich poglądów. Ja nie napisałem po prostu, że to są jakieś tam głupie pedały, chorzy umysłowo, po prostu trzymałem to kulturalnie. Ale jest Facebook, że jest pedalski. Ja wiem, że jest, bo znam ludzi tego, co pracowali w Facebooku. To jest jedna wielka pedofarma, że tak powiem. Facebook stwierdzi, że mi to konto teraz zablokuje i w ogóle chcą potwierdzić moją tożsamość, że mam wysłać im kserokopię, czy zdjęcie mojego ID, czyli dokumentu identyfikacyjnego, jakim jest prawo jazdy tutaj. Ja sobie myślę, że ni chuja. Żadnego ID ode mnie nie dostaniecie. Chcecie moje numer prawo jazdy, mój adres, co jeszcze, numer buta i czegoś tutaj jeszcze, że tak powiem? Nie, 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 nie. Więc moje konto na Facebooku jest out. Otworzyłem sobie po prostu drugie konto.
Ci, którzy mnie na Facebooku, znajomych, niektórzy mnie tutaj z widzów, moje konto poprzednie znali. Wysłałem do Was zaproszenie. Tam jest, będziecie wiedzieli, kim ja jestem. Tam jest to tego inaczej nazwane. Możecie zaakceptować. To jest tylko po to otwarte, aby mieć kontakt z kilkoma ludźmi i żaden inny powód nie będzie już, nie będzie w ogóle żadnej aktywności mojej na Facebooku, mojego zdjęcia tam nie będzie, gdzie pracuję, co robię, z kim śpię i tak dalej. To już nie będzie miało w ogóle miejsca. To jest tylko, żeby utrzymywać kontakt z kimś innym. Gdyby była inna forma utrzymywania kontaktu, gdyby wszyscy siedzieli na WhatsAppie, no to ja bym tego na WhatsAppa przeszedł, ponieważ dlatego Facebooka nie potrzebuję. Dlaczego? Freedom of speech, po prostu fuck it. Po prostu mnie to wkurwiło, że taka platforma będzie po prostu tego tak łamała prawo i rządziła sobie swoimi regułami i dyktowała mi, co ja mam robić. Ja mam po prostu tolerować pedalstwo, że to jest coś normalnego. Ni chuja, nie ma chuja we wsi. A Twitter, ja na Twitterze nigdy nie byłem, bo ja po prostu mnie nie interesuje tam ćwierkanie, jakiś tam pedał. Natomiast zablokowanie konta prezydenta to jest w ogóle czysto poniżej pasa. Mam nadzieję, że Twitter to odbeknie. Ja interesuję się giełdą i w ogóle inwestuję na giełdzie od dłuższego czasu już. W ogóle przez ostatnie dni giełda bardzo ładnie poszła do góry, ładnie można było zarobić, ale giełda, akcje Twittera poleciały w dół i niech to kurwa idzie w dół na sam dół. Niech to po prostu ogłosi bankructwo. Komentarze, które dużych inwestorów pod Twitterem mówili, że to nie ma znaczenia, czy ty jesteś po lewej, czy po prawej stronie. Twitter to jest platforma, która powinna tolerować freedom of speech, czyli wolność słowa. Jeżeli oni tego nie będą tolerować, to my nie mamy o czym rozmawiać. To jest, nie mamy o czym rozmawiać. Zapraszam do dyskusji. W ogóle chyba fajnie się nagrało. To niebieskie światło tutaj jest coraz bardziej niebieskie. Chyba fajny efekt na tym wideo będzie. Zapraszam do dyskusji. Trump 2020. <laughs>